Siemano widzowie, w ostatnim update'cie wyszedł całkowicie nowy świat, czyli Kawaii World. I z jajka tylko na hardcore modzie można dropnąć nowego huge peta, czyli Bread Shiba. No i ja w dzisiejszym odcinku postaram się go wydropić, więc bez przedłużania zostaw tutaj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. Dobra, ale ile będziemy potrzebowali około waluty? Chcę dzisiaj otworzyć sobie około dziesięć tysięcy jajek i potrzebuję na to trylion około trzysta bilionów. Okej, mamy tyle, jak widzicie mam cztery tryliony aż. I jestem ciekaw, czy wydropi nam chociaż coś fajnego. Napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie, ja jeszcze tylko pójdę do indeksu sprawdzić, ile jest już tych nowych petów, jestem bardzo ciekawy. Okej, Kawaii Catów jest dziewięćdziesiąt oraz... A Shib jest tylko osiemnaście. No jakby ten Kawaii Cat nam dropnął, to i tak byłbym zadowolony. Ale jego value już jest, widzę, bardzo niskie. No dobra, moje kochane bambusy, przynieście mi szczęście, a ja lecę z openingiem. No to zaczynamy. A i takie info, kolekcjonuję tylko legendy i mythicale, z czego legendy tylko Golden i Rainbow, bo normal się nie opłaca, bo strasznie szybko dropią i mega szybko zapełniłbym mój ekwipunek. No ale bez gadania, lecimy z tym openingiem, jestem ciekaw, co mi wydropi. Okej, i otworzyliśmy naszą pierwszą partię petów. A jak one wyglądają, to idziemy sprawdzić i wpłacamy do banku. I z pierwszego openingu mamy prawie czterysta petów. Mamy, jak widzicie, Shiny Golden Cupcake'a. Szkoda, że nie Rainbow, ale jeden już dropnął, to mi wystarczy. Mamy Secreta w ogóle, co jest? Ej, on jest mega rzadki, tylko siedem tysięcy osób ma ogólnie. Dobra, już jest lepiej, tylko jeszcze... No i tak na szybko przeskroluję wam, jak wygląda nasz ekwipunek. Nie jest jeszcze O P, to nie jest jeszcze końcowy ekwipunek. No reszta są te normalne i tak dalej. No ale to dopiero jedna czwarta openingu, zobaczymy, co będzie dalej. Tak by the way, jak wam się podoba ten nowy świat? Mi się naprawdę bardzo on podoba. Mamy tu takie miasto, tu mamy takie dojo jakby, coś w tym stylu. Tu mamy Candy Unicorn. No i na koniec taka jakby świątynia, nie wiem czego, samuraj czy coś takiego. Nie, moim zdaniem Prestonowi udał się ten update i naprawdę bardzo pięknie to wygląda. A my znowu lecimy z drugą częścią. W ogóle, żeby otworzyć dwa i pół tysiąca jajek, trwa to aż pół godziny, czaicie to? Nie no, mega dużo, mega dużo. Szkoda, że nie ma jakiegoś przyspieszonego otwierania. To by było mega O P, nawet za, nie wiem, dwa koła robuxów taki Game Pass. Mam nadzieję, że Preston obejrzy kiedyś ten odcinek i takie coś doda. A my póki co idziemy otwierać dalej.
No i full ekwipunek. Już dwie trzecie za nami. A czy udało nam się dropnąć huge'a? No oczywiście, że dalej nie. I co o dziwo, jestem mega zaskoczony, że tak mało Rainbow Cupcake'ów dropi. Tylko cztery na około sześćset bilionów waluty? No gigantycznie mało. I tak szczerze, z tego openingu jestem niezadowolony. Patrzcie, co nam dropnęło. Z tych lepszych rzeczy mamy tutaj, tu mamy jeszcze Chef Monkey, a zjeżdżamy na dół i tak szczerze, a około pół miejsca w banku zajmują te Golden Chef Monkey, które są troszkę useless. No dobra, ale zostało nam jeszcze około czterysta sześćset bilionów, więc idziemy otwierać i miejmy nadzieję, że dropnie jeszcze ta Shiba. O, akurat Insane Luck nam się załączył, więc idziemy otwierać. I znowu mamy pełne inwentory. No ale czy dropnął mi huge? Zaraz sprawdzimy, ale jeszcze mamy szansę na Peacocka, więc otwieramy sobie, może w końcu dropnie mi. No ale chyba nie dzisiaj. Ale powiem wam, że Insane Luck totalnie oddaje, ale to zobaczycie za chwilę. Jak widzicie, mam tylko cztery cupcake'i po otworzeniu około sześciuset bilionów gemów, teraz otworzyłem czterysta i zobaczycie, ile ich dostałem. No dobra, nie dropło tak dużo, bo tylko sześć, ale i tak zdecydowanie więcej niż za sześćset bilionów, bo wtedy dropły tylko cztery, co nie? Ale i tak bardzo dobrze moim zdaniem. Banku jeszcze do końca wam nie będę pokazywał, bo zostało nam trzysta bilionów do otworzenia, ale pomyślałem, że otworzę sobie te golden jajka, które są naprawdę mega drogie. No ale może z nich dropnie golden Shiba, która myślę, że będzie mega, mega droga. No spróbujmy, mamy około do otworzenia, no mniej niż trzysta jajek, tak szczerze. Z dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Więc zajmie nam to chwileczkę, więc zaczynamy otwierać. Może akurat tutaj się uda. I ostatnie jajko, no i koniec openingu. A czy udało nam się dropnąć nowego huge'a? No niestety nie. No ale tego huge'a jest mega ciężko dropnąć. Z tego co widziałem z wszystkimi Game Passami, z boostami, z server boostami, Insane Luckiem, jeżeli się nie mylę, jest szansa jeden na pięćdziesiąt milionów. No dobra, ale pokażę wam, jak wygląda nasz bank po tym całym openingu, tylko wpłacę za te ostatnie pety. I tak prezentuje się nasz bank po skończonym openingu. Mamy tutaj troszkę, jak widzicie, Rainbow Mythicali, bardzo dużo Golden, jak widzicie, na serio mega dużo. Mamy tu oczywiście Chef Monkey Rainbow, mega dużo Normal Mythicali, no ale oczywiście tradycyjnie pół banku zajmują Golden Chef Monkey. Ich jest najwięcej tutaj. Czy opening uważam na plus? No jakby dropnął jeszcze jeden taki shiny tutaj, Cupcake Unicorn, byłby mega na plus. Ale póki co no nie jestem zadowolony, bo tych właśnie Mythicali Rainbow jest bardzo mało. No ale to było tylko dziesięć tysięcy otworzonych jajek. A ja na zakończenie mam dla was do rozdania jak takiego oto Clawer Axolotla. Jedyne co musicie zrobić, to napisać wasz nick w komentarzu.
A teraz na ekranie macie zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie mordeczko ci gratuluję i idziemy wysłać ci nagrodę. Nick już mamy wpisany, małpeczkę oczywiście naszą zaznaczoną, więc klikamy po prostu wyślij. No i nagroda została wysłana. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, do następnych takich i siemano.